Witajcie! Dużo się ostatnio dzieje na CplusE. Jest nowe studio, są nowe audycje i partnerzy, dzięki którym możemy tworzyć jeszcze więcej, jeszcze lepszych treści. Dziś będzie tego doskonały przykład, bo dzięki Volvo Trucks Polska mamy do dyspozycji zestaw z Volvo F H Aero, który ma wszystkie najnowocześniejsze rozwiązania, jakie można spotkać w ciągnikach siodłowych tego producenta.
Model F H Aero konsekwentnie zgarnia branżowe nagrody. Ma już na koncie chociażby tytuły Green Truck dwa tysiące dwadzieścia pięć czy pojazdu ciężarowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Obecnie jest flagowym, najczęściej sprzedawanym pojazdem Volvo w segmencie transportu długodystansowego.
Premiera modelu była głośnym wydarzeniem. Teraz mamy okazję sprawdzić, o co właściwie tyle szumu. Zobaczymy, jak prezentuje się z zewnątrz, pokażemy, co kryje w środku. Przejdziemy też przez wszystkie najważniejsze funkcjonalności i wprowadzone zmiany. A na koniec wyruszymy na jazdę testową. Zasubskrybujcie CplusE i jedziemy z tematem. Nazwa zobowiązuje. W konstrukcji kabiny pierwsze skrzypce gra aerodynamika. Opływowy kształt, wydłużona kabina, zastosowanie kamer zamiast lusterek. Tu wszystko podporządkowane jest minimalizowaniu oporów powietrza.
Czy udało się pogodzić optymalizację z designem? To zawsze jest subiektywna ocena. Chociaż mam sentyment do starej, klasycznej motoryzacji, to szczerze przyznam, że mimo wszystko większość wprowadzanych dziś na rynek konstrukcji też mi się podoba. Po prostu widać w nich nowoczesność i znak naszych czasów.
O tym, jaka jest Wasza opinia w tym temacie, chętnie przeczytam w komentarzach. Różne zdania z pewnością będą dotyczyć kamer, ale wszystko wskazuje na to, że to będzie po prostu branżowy standard. Rynek i konstruktorzy nie mogą ignorować korzyści ekonomicznych i ekologicznych, jakie daje to rozwiązanie.
Ekonomia i ekologia to zresztą słowa kluczowe projektu konstrukcji aero. Zmniejszenie oporów powietrza nie jest przecież celem samym w sobie. Chodzi o obniżenie spalania paliwa, które w tym przypadku zredukowano o pięć procent. Jeśli dla kogoś brzmi to jak niewielka różnica, to zapewniam, że w transporcie jest to ogromna wartość.
Tylko jedno sprostowanie. Spalania paliwa albo zużycia energii. Bo Volvo F H Aero to rozwiązanie dla wszystkich wariantów układów napędowych, zarówno z silnikami diesla, jak i elektrykami czy jednostkami zasilanymi L N G. Ale o tym później.
Wracając do wyglądu. Oprócz smukłego, aerodynamicznego kształtu sylwetki, uwagę zwracają nowe logotypy. Iron Mark na dole i Spirit poniżej szyby. Ciekawe jest też oświetlenie z systemem adaptacyjnym, który automatycznie przełącza światła, aby zapobiec oślepianiu innych uczestników ruchu. System jest aktywny w nocy i przy prędkościach powyżej dziesięciu kilometrów na godzinę. Można go manualnie aktywować lub wyłączać.
Jeszcze dwa słowa o systemie kamer, który naturalnie idzie w parze z rezygnacją z lusterek. Mamy tu ciekawe rozwiązanie kamery narożnej od strony pasażera, która zwiększa widoczność w prawym narożniku i aktywuje się automatycznie po włączeniu kierunkowskazu, wyświetlając obraz z tej strefy na bocznym wyświetlaczu. Aerodynamiczność sylwetki to uzupełnienie oszczędności, które przede wszystkim generowane są przez układ napędowy. Model, który dostaliśmy na testy, to cztery na dwa z silnikiem wysokoprężnym D trzynaście o mocy czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych.
To najbardziej oszczędny wariant, który osiąga moc maksymalną w zakresie tysiąc dwieście czterdzieści do tysiąc sześćset obrotów i maksymalny moment obrotowy dwa tysiące sześćset niutonometrów między dziewięćset a tysiąc dwieście czterdzieści obrotów na minutę. Wysoki moment obrotowy przy niskich obrotach przekłada się na mniejsze spalanie, bardziej płynną i cichą jazdę.
Jak już wcześniej wspomniałem, Volvo F H Aero niekoniecznie musi być zasilany dieslem. Są też wersje z silnikiem elektrycznym w wersji czterystu dziewięćdziesięciu kilowatów i napędzana gazem jednostka w wariantach od czterystu dwudziestu do pięciuset koni mechanicznych.
Tradycyjnie w Volvo mamy skrzynię biegów iShift. Tutaj zautomatyzowaną dwunastobiegową z systemem I C wykorzystującym informacje o topografii terenu. Aktywuje się on automatycznie w trybie jazdy ekonomii lub standard, przy tempomacie ustawionym powyżej czterdziestu kilometrów na godzinę.
Inteligentny system, korzystając z informacji o specyfice drogi przed nami, automatycznie dopasowuje strategię zmiany biegów. Wszystko oczywiście po to, aby zestaw poruszał się oszczędniej i tak optymalnie, jak to tylko możliwe. Okej, idziemy do środka. Kabina, którą mamy w zestawie testowym, to wersja Globetrotter, czyli środkowy z pięciu wariantów modeli F H Aero.
I rzeczywiście nie jest tu ani za mało, ani przesadnie za dużo przestrzeni. Widać, że to wersja zoptymalizowana pod transport międzynarodowy. Wysokość kabiny to dwieście pięć centymetrów, z czego sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów mamy od pokrywy przedziału silnikowego.
Więcej przestrzeni oferują warianty kabiny Globetrotter X L i X X L. Przy czym ta ostatnia jest szczególnie ciekawa, bo pomimo, że została wydłużona, to nie narusza ograniczeń związanych z długością pojazdu. Wszystko dzięki przepisom dotyczącym samochodów ciężarowych o zwiększonej sprawności energetycznej.
W różnych wariantach dostępne jest również wykończenie. My dzisiaj dostaliśmy wersję z wykończeniem skórzanym w kolorze czarnym. Chyba nie ma sensu, żebym tylko opowiadał o tym, jakie elementy wyposażenia znajdują się w kabinie. Po prostu zobaczcie sami.
Schowek wewnętrzny znajdujący się nad przednią szybą został podzielony na cztery kieszenie. Są też dwa duże schowki z żaluzjami. Pod leżanką są jeszcze dwie szuflady o łącznej pojemności stu trzydziestu litrów. Do tego są też dodatkowe miejsca na drobne przedmioty u wezgłowia i w nogach łóżka. Leżanki mają wymiary siedemdziesiąt cztery na dwieście centymetrów z częścią środkową szeroką na osiemdziesiąt jeden i pół centymetra lub siedemdziesiąt cztery na dwieście wysuwana do osiemdziesięciu ośmiu na dwieście z częścią środkową dziewięćdziesiąt pięć i pół centymetra. We wspomnianej wersji Globetrotter X X L mielibyśmy tu leżankę długą na aż dwieście trzynaście centymetrów.
Generalnie przy konfiguracji pojazdu jest dużo decyzji do podjęcia, bo nawet układ klimatyzacji jest w kilku wariantach. Jest klimatyzacja sterowana ręcznie, ale też układ automatyczny z opcjonalnym czujnikiem nasłonecznienia, mgły i jakości powietrza. No i oczywiście wariant z systemem parkingowego schładzania kabiny iPark Cool.
To ciekawe rozwiązanie, bo system kontroluje stan akumulatorów, aby nie doprowadzić do problemów z rozruchem. Oblicza moc potrzebną do ogrzania lub schłodzenia i w przypadku niepełnych akumulatorów sam ustala intensywność swojej pracy. Dodatkowo jest przy tym o około dwadzieścia decybeli bardziej cichy.
Trzeba też wspomnieć o fotelu i kierownicy. Standardowo siedzenie kierowcy reguluje się w sporym zakresie. Poziomo to dwieście czterdzieści milimetrów, a pionowo sto milimetrów. Kierownica może mieć średnicę czterystu pięćdziesięciu lub pięciuset milimetrów. Porusza się w zakresie dziewięćdziesięciu milimetrów i ma zakres regulacji dwudziestu ośmiu stopni. Regulacja pionowa kierownicy jest dostępna opcjonalnie, ale liczby liczbami. To jest po prostu Volvo i wszystko jasne. Komfort jest tu zawsze na poziomie.
Bardzo dobre wrażenie robi też deska rozdzielcza i ekran sterowany dotykowo.
To, że ciężarówki są dziś komputerami na kołach, już nikogo nie dziwi. Technologie poprawiające bezpieczeństwo czy wspomagające jazdę kierowcy weszły w ostatnich latach na zupełnie inny poziom. O szczegółach tych systemów opowie nam instruktor Volvo Trucks Polska, który na co dzień szkoli kierowców z ich praktycznego zastosowania.
Pojazdy Volvo Trucks wyposażone są w jedne z najbardziej zaawansowanych funkcji bezpieczeństwa wspomagających kierowcę, ale musimy również pamiętać o tym, że to kierowca odpowiedzialny jest głównie za bezpieczeństwo oraz bezpieczne prowadzenie pojazdu. Pojazd, w którym dzisiaj się znajdujemy, wyposażony jest między innymi w system, który ostrzega o ryzyku kolizji z funkcją awaryjnego hamowania. Dzięki kamerze i radarowi zamontowanemu na przedniej ścianie pojazdu, pojazd, można powiedzieć, obserwuje to, co się dzieje przed pojazdem. Jeżeli dojdzie do sytuacji niebezpiecznej, zbyt małej, małego odstępu od poprzedzającego pojazdu, pojazd poinformuje nas o ryzyku kolizji przez czerwone światło rzucane na przednią szybę pojazdu. Jeżeli kierowca zignoruje ten sygnał, może dojść do awaryjnego hamowania i w tym przypadku, żeby nie doszło do kolizji, najechania na pojazd za nami, na nasz pojazd, nasz pojazd automatycznie uruchomi również światła awaryjne i po zatrzymaniu zaciągnie hamulec ręczny. Jeżeli chodzi o radary, które są zamontowane w tym samochodzie, są one zamontowane po obu stronach. Mają one za zadanie właśnie monitorować martwe strefy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj, tak jak widzimy, w przypadku kiedy inny pojazd albo inny pojazd czy obiekt poruszający się znajdzie się w naszej, w obrębie tego radaru, jest wyświetlana taka kontrolka żółta, która, która właśnie informuje nas o tym, żeby, żeby nie skręcać, bo może dojść w tym momencie do kolizji. Z tymi radarami współpracuje również system ostrzegania o ryzyku kolizji przy skręcie w prawo. W momencie, kiedy będziemy chcieli skręcić w prawo, a pojazd, czy rowerzysta, czy jakiś inny obiekt znajdzie się w zasięgu radarów, autom-, automatycznie samochód wyhamuje i nie dojdzie do, do kolizji, do, do zderzenia. Dodatkową funkcją, która również współpracuje z kamerami, jest asystent otwarcia drzwi. W momencie, kiedy zatrzymamy pojazd, będziemy chcieli opuścić pojazd, system przez kilka minut będzie nadal aktywny i w momencie otwarcia drzwi, jeżeli cokolwiek znajdzie się w naszej e, martwej strefie, automatycznie zostaniemy ostrzeżeni o tym, o tym, e, o tym obiekcie. W pojeździe znajdziemy również kamerę zamontowaną na tylnej, tylnym zwisie ramy pojazdu. Służy ona właśnie do, do wykrywania i do monitorowania niechronionych użytkowników drogi, takich jak na przykład piesi. W momencie, kiedy manewrujemy samym ciągnikiem, szczególnie na bazie, na, na parkingu, i widok z kamery jest również prezentowany tutaj na tym wyświetlaczu bocznym.
Jedną z takich ciekawych funkcji bezpieczeństwa, którą, którą Volvo posiada w swoich samochodach, jest dodatkowy układ wspomagania nazywany V D S M. Jest to układ elektryczny właśnie zamontowany na głównej przekładni kierowniczej pojazdu. Ma on wiele zalet, szczególnie manewrowanie przy niskich prędkościach staje się dużo, dużo łatwiejsze. Możemy sobie z poziomu właśnie tabletu ustawić responsywność tego, tego systemu. Taką dodatkową zaletą tego systemu jest to, że w przypadku na przykład wyjeżdżania z tunelu aerodynamicznego bądź bocznego wiatru nasz pojazd nadal będzie utrzymywał tor jazdy na wprost. W przypadku wystrzału przedniej, przedniej, przedniej opony ten system będzie w stanie zblokować nam układ kierowniczy na tyle, żeby, żebyśmy nie zostali ściągnięci chociażby na przeciwny pas. Pilot Assist wykorzystuje kamerę, która jest zamontowana z przodu pojazdu, oraz radar. Kamerę, kamerę po to, żeby sczytywała linię i utrzymywała pojazd na pasie, po którym jedziemy, po którym jedziemy. Natomiast radar, żeby utrzymywać bezpieczną odległość od poprzedzającego pojazdu. Ten system jest mocno powiązany właśnie z tempomatem adaptacyjnym. Pilot Assist również bierze pod uwagę znaki, które mijamy na drodze. W przypadku właśnie, e, tak jak teraz, ograniczenia osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, jeżeli dojedziemy do, do znaku z tak zwaną sześćdziesiątką, pojazd automatycznie nam zwolni. Po odwołaniu tego znaku pojazd samoczynnie w bezpieczny sposób przyspieszy. Dzisiaj w zasadzie każdy pojazd, który porusza się w ruchu międzynarodowym, posiada tempomat. Pojazdy Volvo, którym dzisiaj podróżujemy, posiadają wgrane mapy w pojeździe, natomiast jeżeli danej drogi nie będzie wgranej w aktualnym pojeździe, ten pojazd zaczyta sobie te dane z tak zwanej, z tak zwanej chmury. Co nam dzisiaj daje tempomat topograficzny? Przede wszystkim niższe zużycie paliwa. Jest taka zasada wśród kierowców, wśród osób szkolących kierowców, że im więcej jazdy na tempomacie, tym te spalanie będzie niższe. Jako dowód na to, że nasze pojazdy są bezpieczne, otrzymaliśmy wyróżnienie, otrzymaliśmy nagrodę z testu N C A P, test, który był przeprowadzony pierwszy raz wśród producentów samochodów ciężarowych, w których brali udział wszyscy producenci pojazdów ciężarowych, i Volvo za całokształt bezpieczeństwa otrzymało jako jedyni w branży pięć gwiazdek. pięć gwiazdek Volvo F M, Volvo F H za całokształt bezpieczeństwa.
Oprócz technologii wspierających kierowców są też rozwiązania wspierające działalność przewoźników, jak telematyka Volvo Connect. To system do zarządzania flotą, który oprócz lokalizacji dostarcza innych kluczowych dla organizacji danych, jak bieżące osiągi i zużycie paliwa, czy historia i plany serwisowe pojazdu.
Myślę, że na dziś wystarczy już teorii i specyfikacji technicznej. Czas skorzystać z okazji i wybrać się na przejazd testowy z instruktorem. Ja idę się szkolić, a wy dajcie znać, co myślicie o kierunku, jaki obrało Volvo w projektowaniu. Jak waszym zdaniem prezentuje się nowy model F H Aero? Komentarze są wasze. Życzę szerokości z CplusE i do zobaczenia.
Ile mamy ton na naczepie? Bo czuję, że jest obciążony.
Samochód, samochód, tak, samochód jest obciążony praktycznie maksymalnie. Całkowita masa pojazdu w tym momencie to jest trzydzieści dziewięć i pół tony. Czyli plus minus prawie maks, tak jest, prawie maks.
Prawie maks. Tutaj prawa strona kamera, tak?
Tak, jeżeli włączyłbyś sobie teraz kierunkowskaz prawy albo dedykowany guzik, który jest tam pod tabletem, oznaczony właśnie jako kamera, no to, to będzie cała martwa strefa. Teraz aktualnie jest wyświetlona nawigacja. Tam jest taki przycisk kamery, więc na stałe będzie włączona cała prawa strefa, cała prawa, prawa strona na wysokości właśnie kabiny. <clears throat> I tutaj w tych tabletach, tak jak widać, na przykład są takie trzy linie, prawda? Pierwsza linia, ta taka najdłuższa, to jest linia oznaczająca koniec zestawu. Kolejna linia to jest dwadzieścia pięć metrów za naczepą i ta ostatnia, taka najmniejsza, to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów za naszym zestawem, więc bardzo łatwo ocenić odległość, gdzie w zasadzie jest samochód, który, który jedzie za nami i czy w zasadzie mamy możliwość wyprzedzania tam, gdzie można, czy, czy nie.
Ale jakaś początkowa kalibracja jest tutaj potrzebna, jeśli chodzi o odległość?
Tak, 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 tak. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, jeżeli samochód przychodzi praktycznie z fabryki, to trzeba takie kamery skalibrować, trzeba ustawić na końcu właśnie naczepy, spiąć w ogóle zestaw z naczepą, ustawić, ustawić sobie taki punkt końca naczepy, no i zaznaczyć ta linia, ta pierwsza linia, którą tutaj widzisz, ta najdłuższa, ona jest, ona jest, można ją po prostu przesuwać albo do przodu, albo do tyłu i trzeba ją ustawić zgodnie z końcem zestawu i wtedy w momencie właśnie manewrowania tego, tym pojazdem, to zawsze kamera będzie podążała za końcówką, za końcówką naczepy, nie? Czyli ta naczepa nigdy, można powiedzieć, zawsze będziemy widzieli róg tej, tej naczepy. I taką masz taką kontrolkę żółtą, taki kwadracik, który się świeci w prawej, z, le, z lewej strony. To oznacza, że znajdo-, znajdował się samochód w twojej martwej strefie, czyli może dojść do sytuacji, że żeby, żeby po prostu nie skręcać. O tak jak teraz. Teraz w tym momencie się zapalił, bo widzimy, że dwa samochody przejeżdżają obok nas. Włącz teraz lewy kierunkowskaz. O, i to, o czym mówiłem, że jak chciałbyś w tym momencie wyprzedzać, to widzisz, że na, na pasie, na którym chcesz zjechać, jest inny samochód, więc dodatkowo jest sygnał dźwiękowy i, i kontrolka się zmienia na, na czerwoną.
Tutaj.
To, co jeszcze jest fajnego właśnie w tych kamerach, że na przykład w momencie, kiedy parkujemy na jakąś pauzę na parkingu w nocy, to te, te C M S-y, czyli te kamery mają taką opcję Night Vision, czyli w nocy uruchamiając ten tryb właśnie taki nocny, to widzimy, widzimy w tych tabletach tak, jakbyśmy widzieli w dzień, tak? Co dzieje się wokół, wokół pojazdu.
To ten przycisk pewnie, tak?
Tak, tam jest taki night, night mode, tak, to jest ten, ten środkowy.
O, środkowy, no.
Tam po lewej stronie na kierownicy masz cały panel sterowania tempomatami. Tempomat właśnie zwykły, ten Pilot Assist i też tempomat zjazdowy. I w momencie, kiedy byśmy teraz zjeżdżali z jakiejś tam, z, z jakiejś góry albo z takiego większego wzniesienia, no to warto właśnie skorzystać z tego tempomatu zjazdowego, bo automatycznie w momencie, kiedy wciśniemy ten, ten przycisk tempomatu zjazdowego, przy tej prędkości samochód zaczyna nam hamować, czyli nie osiągnie wyższej, wyższej prędkości. Oczywiście właśnie do tego hamowania jest używany hamulec, hamulec silnikowy W E P. No samochód...
Czyli tu jest ta funkcja zjazdowa, nie?
Tak, tak. Jeżeli byśmy teraz zjeżdżali, jak sobie wciśniesz teraz tą funkcję zjazdową, tak, no to, no to masz prędkość jaką teraz?
No jest wciśnięta. osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt sześć. No teraz widzimy, że, że znowu droga będzie bardziej płaska, więc jakbyśmy nadal zjeżdżali z, z góry, no to wiadomo, że ciężki pojazd będzie, będzie, będzie próbował się rozpędzić, natomiast w momencie, kiedy wcisnąłeś ten, ten przycisk tempomatu zjazdowego, ta prędkość jest blokowana, samochód nie osiągnie wyższej, wyższej prędkości. No i to, tak jak mówię, tutaj jest w pierwszej kolejności wykorzystywane są hamulce e, pomocnicze, czyli hamulec silnikowy W E P, a w momencie, kiedy góra jest dosyć stroma i mamy dos-, dosyć, dosyć ciężki, ciężki ładunek, no to wiadomo, że ładunek zaczyna nas pchać, tak? No to jeżeli hamulec silnikowy być może nie podoła e, zadaniu, to wtedy do, sukcesywnie jest jeszcze dociskany e, pulsacyjnie hamulec e, nożny, czyli hamulce zasadnicze.
Czyli on sam hamuje.
Tak, sam, sam hamuje, tak. Najważniejsze, żeby hamulec silnikowy był w pozycji automat, czyli auto, y, automat, czyli manetka do samej góry y, podciągnięta. I teraz tak jest.
To jest.
To jest też fajne, że samochód no, posiada ten tempomat topograficzny, który w zasadzie czyta drogę y, daleko w zasadzie, bo y, samochód wie, co będzie za dziesięć kilometrów, czy będziemy jechali pod górę, czy będziemy zjeżdżali, czy będziemy zjeżdżali y, w dół. Samochód widzi to, co powinien zrobić. Tutaj pod kątem właśnie ekonomiki paliwowej wie, jaki, w jakim biegiem powinien się rozpędzić, czy powinien zredukować, czy powinien przyspieszyć przed tą górką po to, żeby jak najbardziej efektywnie wjechać jak naj, najwyższym biegiem pod, pod górę, po to, żeby wi-, wiadomo, ta ekonomika paliwowa i spalanie było jak najniższe, bo każda redukcja biegu o jeden, no to jest wyższa dawka paliwa.
Ale on teraz wyrzucił na bieg jałowy, on chyba teraz
To znaczy teraz wyrzucił na tak zwany N, bo stwierdził, że jeżeli mamy, mamy tak lekko z górki i mamy, mamy jeszcze nie, nie utracimy tak zbytnio prędkości, no to możemy sobie wyłączyć, wyłączyć na te, tak zwany iRoll, czyli taka funkcja, która, no tak jak mówię, samochód ocenił, że będziemy, będziemy chwilę jechać z góry, mamy prędkość, mamy, mamy ciężar, więc, więc warto wykorzystać, tak?
jest z górki. Czyli wrzucił na luz. Czyli, <laughs> czyli to, czego zabraniają robić w szkołach nauki jazdy.
Wrzucił na tak zwany luz, tak. <laughs>
<laughs> Bo stwierdzają, że to nie jest ekonomiczne. No to, to tak jest.
To nie jest ekonomiczne.
To zawracamy, nie?
Tak, i teraz zwróć uwagę, jak będziemy, będziemy wjeżdżać na rondo, co się dzieje z końcem, z końcem naczepy. Przy takich standardowych lusterkach w zasadzie, w zasadzie w pewnym momencie koniec naczepy nie jest widoczny, a teraz przy takim ostrym skręcie na takim ciasnym rondzie, zobacz, że, że cały czas ta naczepa, ten środek, tył naczepy jest umiejscowiony na, środka, na środku tabletu.
Spróbuję dokręcić. Mhm. A, czyli, czyli zmienia perspektywę trochę.
Tak, ta kamera, ta kamera, która, ta kamera, która jest, która jest właśnie w tym samochodzie, ona podąża za końcówką, za końcem naczepy, po to, żeby zawsze kierowca miał kontrolę nad czym, nad tym, jak, jak, jak ten zestaw się zachowuje w tych właśnie e, ciasnych właśnie rondach, e, ciasnych skrzyżowaniach.
Przesuwa lusterko.
To jeszcze taka fajna funkcja jest e, przy, cof-, przy cofaniu, e, jakbyśmy cofali, to też w pewnym momencie przy standardowych lusterkach e, ucieka ci ta końcówka tej naczepy, więc w zasadzie nie wiemy, nie widzimy już nic, czy, czy, czy cof-, cofniemy między, między załóżmy samochody, czy nie. Tutaj mamy takie dwa różne dodatkowe tryby. Możemy tą kamerkę przesunąć tylko już w tym momencie manualnie o osiemnaście stopni w jedną stronę i później o trzydzieści sześć. Więc te cofanie na tak zwaną prawą stronę staje się naprawdę łatwe.